Astrid Lindgren. Dzieci z Bullerbyn.
Lekcje się skończyły. Wesoło jest, gdy nadchodzi lato. Wszystko jest wesołe. Począwszy od tego, że kończy się lekcje w szkole. Ja dopiero raz byłam egzaminowana. Wesoło zrobiło się już na dzień przed egzaminem. Tego dnia pięknie przybraliśmy naszą salę kwiatkami i gałązkami. My, wszystkie dzieci z Bullerbyn, poszliśmy nałamać gałązek brzeziny i narwać kwiatków. Do szkoły mamy daleko, bo nasza szkoła znajduje się w innej wiosce. Ta wioska nazywa się Wielka Wieś. U nas nie może być przecież szkoły dla sześciorga uczniów.
Gdy doszliśmy na miejsce, kwiaty zwiędły już trochę, chociaż niezupełnie, a jak włożyliśmy je do wody, zrobiły się znów ładne. Po obu stronach tablicy umieściliśmy szwedzkie chorągiewki, dookoła girlandę z gałązek brzozowych i wszędzie dużo kwiatów. W całej klasie pachniało prześlicznie. Gdy skończyliśmy przybieranie klasy, przećwiczyliśmy piosenki, które mieliśmy śpiewać na egzaminie. Hej, wzywa cię blask słońca! I czy myślisz, że jestem zgubiony bez twej przychylności? Jedna dziewczynka, która nazywa się Ula, śpiewała tak. Czy myślisz, że jestem zgubiony przy tej sposobności? Myślała, że tak jest w piosence.
To doprawdy szczęście, że pani zdążyła jej powiedzieć, jakie naprawdę są słowa i że śpiewała dobrze na egzaminie. Gdy wracaliśmy potem do domu, była przepiękna pogoda. My, dzieci z Bullerbyn, szłyśmy wszystkie razem, lecz nasz powrót do domu trwał bardzo długo. Lassie powiedział, że wolno nam iść tylko po kamieniach leżących na skraju drogi. Potem bawiliśmy się w taką zabawę, że ten, kto będzie szedł po ziemi, a nie po kamieniach, będzie na niby martwy. W pewnej chwili Olej zaczął iść po ziemi, a wtedy Bossy krzyknął.
Jesteś nieżywy! Wcale nie jestem nieżywy! Zawołał Ole. Spójrzcie tylko, jaki jestem żywy! I zaczął wymachiwać rękoma i wywijać nogami. Śmialiśmy się wszyscy z niego. Potem szliśmy po płotku, a Lasse spytał: Kto to wymyślił, że można chodzić tylko po drodze, jak myślicie? Britta odpowiedziała, że z pewnością musiał to wymyślić jakiś dorosły człowiek. Najprawdopodobniej, zgodził się z nią Lasse. Szliśmy po płotku bardzo długo i było nam tak wesoło, że pomyślałam sobie, że już nigdy nie będę chodziła drogą. Jakiś staruszek nadjechał na wózku mleczarskim i zawołał.
Cóż to za gawrony chodzą po ogrodzeniu? Następnego dnia, gdy szliśmy na egzamin, nie mogliśmy już jednak iść po ogrodzeniu, gdyż byliśmy bardzo pięknie ubrani. Ja miałam nowiutką sukienkę w czerwone kropki, a Britta i Anna miały niebieskie sukienki z falbankami. Miałyśmy też nowe wstążki i nowe buciki.
Bardzo wielu rodziców siedziało w klasie i przysłuchiwało się egzaminom. Ja odpowiedziałam na wszystkie pytania, ale Bossi powiedział, że 7 razy 7 jest 56. Wówczas Lassie odwrócił się i spojrzał na niego tak srogo, że Bossi chciał się poprawić.
Nie? Oczywiście, że nie. 46? Naprawdę? To jest 49. Nawet ja to wiem. Chociaż jeszcze nie zaczęliśmy uczyć się tabliczki mnożenia. Słyszałam jednak, jak mówiły to inne dzieci. Jest nas w całej szkole tylko 23. Więc siedzimy wszyscy w jednej klasie. Gdy odśpiewaliśmy wszystkie piosenki, jakie umieliśmy, i czas kwietnia, co nadchodzi, pani powiedziała: do widzenia, moje dzieci, życzę wam bardzo wesołych wakacji. Wówczas poczułam, jak gdyby coś we mnie podskoczyło w środku. My, wszystkie dzieci z Bullerbyn, mieliśmy dobre świadectwa.
Porównywaliśmy je w drodze powrotnej. Świadectwo Bossego nie było specjalnie dobre, ale w każdym razie zupełnie możliwe. Wieczorem graliśmy w dwa ognie na drodze. W pewnej chwili piłka wpadła między krzaki porzeczek. Podbiegłam prędko, żeby ją odszukać. I zgadnijcie, co tam znalazłam. Głęboko pod krzakiem porzeczek leżało 11 kurzych jaj. Ucieszyłam się okropnie. To jedna z naszych kur jest tak uparta i nie chce nieść się w kurniku. Znosi wszystkie jaja na dworze.
Lasse, Bosse i ja szukaliśmy już od dawna, gdzie też ona znosi te swoje jaja. Lecz ta kura jest taka przebiegła i dobrze strzeże swej tajemnicy. Mamusia powiedziała nam, że dostaniemy 5 ere za każde jajko, które znajdziemy. Zaś teraz znalazłam jajek za całe 55 ere. Piłki jednak nie znalazłam. Weźmiemy jajka zamiast piłki, powiedział Lasse. Będzie z nich jajecznica dla całego Bullerbyn.
Ale ja zabrałam prędko jaja do fartuszka, zaniosłam je mamie i dostałam 55 ore. Dałam wszystkim dzieciom po 5 ore, a resztę włożyłam do swojej skarbonki, którą zamykam na kluczyk. Kluczyk wisi na gwoździu głęboko w szafie. Później Anna znalazła piłkę i graliśmy w dwa ognie przez kilka godzin. Spać poszliśmy o wiele później niż zwykle, ale to nie miało znaczenia, bo wakacje już się zaczęły i mogliśmy następnego dnia spać tak długo, jak tylko nam się chciało.